Witam was w kolejnym odcinku yy, z gry... Nawet nie pamiętam już tytułu, bo nie spojrzałem. Trochę spontanicznie gram. No ale powstaje nowa seria. Nie wiem nawet, czy to już mówiłem w tamtym odcinku. Ale jak nie, no to teraz wam mówię, że nowa seria nowej gry. Nie będę strzelał z, z tytułem, bo dosłownie nie pamiętam. Ale gra mi się podoba akurat. Co tu się teraz będzie działo? Ile was jest? A ja? Ja jebie. Nie, ja się bałem, że mi się łączy ten klawisz, ten ruchomy shifta, ale widzę, że chyba jednak nie. Kurwa. Tam pisało naciśnij czy naciskaj? Ja pierdzielę. Już schody. Trzy minuty filmu i już schody. No dobra, dwie. No drugi odcinek, no ale jednak. Kurwa. Ja jebie. Lewy shift, żeby biec, no. Dobra, chyba załapałem już to. Chyba załapałem już. Was więcej tu matka nie miała? Że się tak zapytam. Ja pierdolę w takim momencie, no. Nie ma to jak kurwa grać na czas. I pewnie zaczynam od w starym momencie. Nie, nie, jednak nie. Chociaż chyba tak. Tu trzeba dużo zygzakiem popierdalać, z tego co ja zdążyłem zauważyć.
Ale też zaczynamy od zera, więc chujowo troszkę, ale co poradzisz. Ja pierdolę. No lewy shift wciskam i dalej nie, nie mogę uciec. Chyba że coś mi pomoże, jakieś, nie wiem, skakanie czy coś. Nie no, skoki mi nic nie dadzą z tego co widzę. Tylko same ściganie się w ten sposób coś mi cokolwiek da. Kurwa, ja pierdolę. No i fajnie było. Tak się miałem sobie śmiać w duchu, ale chyba to zrobię w głosie. Że chyba następuje pora, że ja z to grą chyba skończę. Znaczy te granie w to. Przez to, ale chyba jeszcze nie. Jak to się mówi? Nie ma co na mecie się poddawać. O! O, o, o! Chyba dobry patent mam. Chyba dobry patent mam. Jo pierdolę, ile tu ich jest? No kurwa, ile ja mam tutaj biec? Ja się pytam. Masakra. Już wiem, że trzeba bezwzględnie od lewej do prawej. No i chuj, wpadłem. Bezwzględnie trzeba od lewej do prawej. Tyle to już ja zdążyłem zauważyć. Bo do przodu to oni mnie złapią, a od lewej do prawej bym musiał mieć tak jak teraz pecha.
No ale coś mi tutaj kurwa nie pasuje. Coś mi tu nie pasuje, no bo jak to się mówi, tyle biec i żeby nie było żadnych, jak to się mówi, asekuracyjnych pomocy. Kurwa, myślałem, że ucieknę już. Ja jebie, o co tu chodzi? Ciągle zaczynamy w tym samym momencie. I ciągle jest ten sam problem. Ich nie ma mniej, wręcz się namnażają. Dobra, widzę, że jest spoko, no bo jak to się mówi... Dobra, jednak nie jest spoko, jest chujowo. Jak to się mówi, jest o tyle dobrze, że po prostu nie odbijamy się od ścian. Znaczy odbijamy się, ale nie blokujemy się na ścianach. Więc jak to się mówi... Iść po... Kurwa! To jest pech. Ja jebie.
Tylko teraz pytanie. Jeżeli biec od ściany do ściany, no to ciekawe. Chuja, nie pobiegnę. A, to alt był, nie lewy shift. Kurwa, ja się zagapiłem. Znaczy, czytam w ruchu, tak w sensie w, w tym. Czytam w, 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 w locie. I dlatego dopiero spojrzałem. Ale teraz może im ucieknę. I pomyślałem, że już miałem kończyć grę. O, teraz ja wam ucieknę, parówy. Już miałem następną grę zaczynać. Bo się zdążyłem wkurwić. Ale chyba jeszcze nie jest ten moment. Jeszcze chyba nie ten moment. Na kończenie gry. Ja się pytam, ile ja mam tak kurwa biec jeszcze? Ja jebie. A, dobra, jeszcze wiem chyba takiego momentu. Ja mam tam dobiec i tam skoczyć. Chyba. Zaraz się okaże. Na pewno mamy swoją tajną broń na nich. Pytanie tylko, czy ona zadziała tam. Ale to jest pojebane wręcz. Ziu. To jest fajny skręt. Dobra, trzymać się trzeba. Znaczy trzymać. Wypierdziocha mi stąd. Dobra, chwila prawdy. Jest, się udało. Ja jebie. No, aż się podrapię z wrażenia. Po głowie. Aż mi się mózg prawie przegrzał. Kurwa.
Ja się pytam, o co tu chodzi w tej grze. Może ktoś mi w końcu wytłumaczy sens tej gry. Bo ja chyba do końca jeszcze nie łapię. Abym się chciał dowiedzieć. Wiem, że się mamy... Oj, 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 oj. Jakoś skradać. Ale pytanie co, po co, na co? No i do okna, i co w związku z tym? A, tu to przecieka, ja myślałem, że ktoś tutaj się mył. Może. No, no dobra. Na zabawy nie ma czasu. Tutaj trzeba się dowiedzieć, co tutaj się święci. Ciekawe, po co nam każą miauczeć tutaj. Skoro mi każe po tym chodzić, to coś tutaj musi chyba być. Albo i nie. Nie wiem, o co chodzi, ale ok. Dobra, już widzę, że to nie to.
Chyba trafiłem. O, mówiłem, że trafiłem. Lepiej się domyślić późno jak wcale. Kurwa, ta gra mi się ten... Może nie to, że nie podoba, ale jest za bardzo dla mnie tajemnicza. O, najlepiej się spierdzielić. No i ciekawe, po co ja mam tak latać. Tutaj już widzę, że nie zeskoczę. Na razie, jak to się mówi, idąc na czuja, wychodzę na tym minimum neutralnie. Co to było? Nie, to chyba tam było, to nic nie było. A, czyli o to chodziło. Tutaj nie przejdę, więc to musi być tam. Nie wiem, o co chodzi w tej grze, ale jeszcze nie jest na tyle wkurwiające, żeby je skończyć, w sensie przerwać. Dlatego, jak widzicie, jeszcze w to gram.
Tylko ja się pytam, gdzie ja takim, takim, jak to się mówi, yy, trybem dojdę. Bo tego to ja chyba sam nie wiem. No co tu jest? A, dobra, ja mam to zablokować, spoko. Dobra, ja myślę, że wiecie co? Że, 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 że... Jak to się mówi? Na tym zakończę ten odcinek. Wejdzie jeszcze trzeci dzisiaj. A dalej nie wiem, zobaczymy. Tak więc dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.